Witamy serdecznie, z tej strony Szczur Szczurowski.
I Piorunciak, Jaro, i lecimy dalej z naszą wyprawą.
Tak, a ty właśnie, ty zostaw subskrypcję i lajka.
O zachodzie słońca.
Zostaw, patrz, nawet ci przybiję ten strzałą. Masz, przybiłem ci strzałą, zostaw subskrypcję i wyruszamy dalej na wyprawę naszą, kontynuujemy.
Tak!
Tej strzały już nie znajdę.
Wow!
Trafiłem idealnie na wody.
Po co marnujesz taką dobrą puszkę?
Żeby był content i ładnie wyglądało.
Kupiłam naszą łódź.
Przecież to nie jest ograniczone. Bardzo szybko to możemy odzyskać zawsze. To zawsze bardzo szybko możemy odzyskać, będzie super. Mówię ci. Cześć ty polazła.
Ja idę spać.
Ja spotkałem się.
Ja tylko łódki.
Płynę, bo skoczyłem z drugiej strony oczywiście. Patrz, co do ciebie przyniosłem.
Zamknij się.
A to nam tu nie będzie zimno?
Wypidalaj mi z tym.
A to ci ten. Odjechało na lodzie. Mówię ci, to ci odjechało na lodzie i będzie dobrze. Dobra.
Oddaj mi moje łóżko.
Ale jakie? A, masz.
Oddawaj mi moje łóżko.
Proszę.
Nie! Nie.
Co? No tam pływamy dalej. Pośród tych skał.
Płyniemy dalej w te góry lodowe.
Gdzie? Tu. Dobra.
W głąb gór lodowych.
Dobrze. Tu mamy coś takiego. Znowu ze śniegiem. Może znajdziemy.
Mi się nie ładuje.
Nie, znaleźliśmy drzewa.
Może jak się nie ładuje. Może jakąś rafę kolorową.
Kurczaki! Perem, perem, pem, pem, pem.
Kurczaki, proszę bardzo.
Dobra, oddawaj łódkę i płyniemy dalej. Wracamy na tamten brzeg i płyniemy dalej. Pioruncia. Przestań do tej wody wskakiwać. Wracamy na tamten brzeg i płyniemy wzdłuż, bo za chwilę się pogubimy.
Ja nas znajdę.
Tak, na pewno.
No tak!
Misiek.
Przypomniałeś mi jedną piosenkę.
Ty, ale zobacz, ma ten. Z tyłu, jak się obróci, to wiesz co ma?
Ale nie pamiętam, jak ona leciała.
Tak, taką szparkę z włosów na dupie.
<laughs> Ja czekam. Więc co ja wam mogę powiedzieć? Co ja wam powiedzieć? Skoro już Szczurek wam strzelił w ten monitor, żebyś... O! Dobra, czekaj, stój!
Wiem! Wypadłem pod łódkę. Ratunku. Hello. Też was lubię. Dobra, zgarnąłem wszystkich chyba.
Dobra, weź... Nie, nie wszystkich!
Mówiłem chyba.
A tu mam jeszcze dwóch kolegów. Au, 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 au!
Szczurski odpiera hordy zombie.
Złoto dropnęli.
Wiem. Mi też. Szczurski odpiera hordy zombie, podczas gdy Pioruncia rabuje groby. O, zaciął się.
Nie mogę otworzyć skrzynki. Teraz otworzyła się skrzynka, jak ja prawie umieram. Weź tam do tamtego budynku. Ja próbuję.
Ja jestem zajęty.
A tam jest kilka kolegów.
No właśnie o ten budynek mi chodzi.
Jestem zajęty zombiakami.
Szkoda, że zanim wyceluję, to już nie.
A gdzie jest? Gdzie to jest?
Dobra, ja nawet nie otwieram i nie patrzę, co tam jest, ja od razu rozwalam tę skrzynkę.
O, cegły.
O, cegły.
Już pozbierała wszystkie?
Był wungiel. Nie, nie wszystkie, przestań.
No tutaj jakaś wieżyczka jest, ten.
Tutaj coś jest. No ja w tej wieży właśnie byłam. Ej, nie strasz mnie! Ja tu tylko cię okradam i zabijam przy okazji.
O, znalazłem skrzynkę.
Rozwal mi właśnie.
Czekaj, muszę powietrze sobie nabrać.
Koniec.
Rozwaliła. Tak?
No a co będę się patrzył? Czekaj, jeszcze tutaj. Tutaj coś mamy. Mamy, dobra. Powietrze.
Mamy powietrze?
Doskonale.
Hello.
Kilofem chciałam skrzynki zrobić.
No czasami tak bywa.
Mam wędkę Morska Fortuna i wędkę Niezniszczalność.
Dobrze. Wszystkie? Obleciane?
Gdzie są jeszcze jakieś skrzynki, widzisz?
Nie, nie widzę. Albo creepera spotkałem, albo zombiego.
Nie, tutaj mam jeszcze. Tutaj masz jeszcze chyba kolegów. Tak, masz. Tu gdzie ja pływam.
Gdzie?
No w tym budynku.
Nic nie mam.
Tutaj.
Nic nie widzę.
Jak nie ma, jak jest.
Co, skrzynka czy koledzy?
Koledzy.
A to ich nie widzę.
Chyba skrzynkę widziałem.
Gdzie?
Z tej strony.
Ałaj! Zagrałam kolegę.
Ty pływasz.
Której? Wypłyń.
No.
Wypłyń. Prosto do góry, żebym widziała.
Cześć.
Ała! No nie ścia! Wiesz, ile mi serduszek zostało?
Nie.
Pół!
Idealnie. Ja mam wszystkie teraz. Chcesz marchewkę? Tu, z tej strony. Tu. Tu chyba widziałem skrzyneczkę.
Myszka mi się popsuła. Jeju, kolega to mówi.
Spacją do góry.
No, zajmij się nimi.
Już.
Dur. No, nie.
Przestań się dusić. Już. Zakładamy ze wszystkie?
Gdzie tu masz skrzynkę?
Nie tu, w tej drugiej wieży po drugiej stronie po skosie.
Gdzie ty tu masz skrzynkę? W tej dużej?
Nie. Naprzeciwko tej dużej po drugiej stronie. Tu. Tu gdzie stoję. Miła mi gdzieś. Albo mi się wydawało.
Słońce zachodzi.
Dobra. Przejmuj się tym.
Nie ma, wszystkie pozbierałam.
Dobrze. To ja proponuję tu na noc zostać, rozpalić ognisko i będzie super.
Powiem tak, mamy 18 węgla, jedną bryłkę złota, wędkę niezniszczalność 1, 3 skrzynki, 2 mapy ukrytego skarbu, 12 zgniłego mięsa, 19 pszenicy i wędka morska na 2.
Ja mam jeszcze 12 zgniłych mięs i 2 złota.
Tak mamy różowe łóżko. Ale to jest.
Dwie sztabki złota.
Bo ja mam tylko ze skrzynek. Aż dziwne, że kamiennej siekiery nie było.
Ale to dobrze, zrobimy sobie odcinek kolejny z tego.
No.
Z poszukiwania skarbów. Tu nie byliśmy. Czekaj, bo się musimy odnaleźć.
Chcesz iść lądem?
Musimy się odnaleźć. Czekaj.
Ja nas potem odnajdę. Nie, nie odnajdę. Ty pamiętasz drogę do domu?
Właśnie się zastanawiam. Czekaj, bo się musi dorenderować. Nas tu nie było.
Ty, bo my nie wrócimy.
Nas tu kuźwa nie było. Nas tu nie było. Czekaj. Z powrotem na biegun. Biegun, halo, gdzie jesteś? Tam jest, dobrze. Zaraz się połapię, mówię ci. Odezwij się.
Wiesz. Najwyżej ten. Będziemy <laughs> sprawdzać na nagraniach.
No to nagranie pominiemy wtedy, nie? Poza nagraniem sobie wrócimy najwyżej. Ale czekaj, tu jest ten. Ja się tu zaraz odnajdę. Tu są jakieś inne wody. O.
Poza biegu nigdzie nie wypływali.
Co tutaj jest? Się tutaj byliśmy. Tak, tutaj byliśmy. Dobrze. Są kurczaki. Doskonale.
Tak.
To płyniemy wzdłuż bieguna z lewej strony. Myśmy ten biegun widzieli z lądu, więc ląd też będziemy widzieć z bieguna.
Tu jest nasza góra.
Bo to się zaczęło od wioski.
To jest nasza góra, na którą wleźliśmy, czy nie? Poznaję to przejście. W tą stronę tu są miśki. Ja ci coś znalazłem, zaraz ci się odnajdę, mówię ci. O, tu jest ten zombie. Wróciliśmy do punktu wyjścia. To chwila, popłyniemy w tą stronę teraz.
Wiesz co, zrób cięcie, żeby widzów nie zanudzać, a my się odnajdziemy.
No dobrze. Gdzie ja to robiłem? Tu robiłem. Witamy po cięciu, jak widzicie ogarnęliśmy się. Tam mamy swoją wioskę, tutaj dotarliśmy. Teraz wracamy na tamten punkt, więc widzimy się znowu za chwilę.
Tak.